Witaj, z tej strony trener Mariusz Mróz. Jeżeli bolą Cię plecy, jeżeli masz problem z plecami, to to nagranie jest dla Ciebie. Powiem Ci, jak pozbyć się bólu pleców, co robić, pokażę Ci działania doraźne, pokażę Ci działania długofalowe, powiem Ci też, dlaczego bolą Cię plecy, więc będziesz mógł z tego nagrania rozwiązać problem swoich pleców. Zacznijmy od przyczyn. Jedną z głównych przyczyn jest to, że bardzo wiele osób ma pracę siedzącą. Praca siedząca doprowadza do kilku rzeczy. Główną z tych rzeczy jest osłabienie mięśni core. I tak, mamy osłabione pośladki, ponieważ siedzimy na nich, one są cały czas nieaktywne. Mamy osłabiony brzuch, ponieważ większość z nas nie siedzi prawidłowo, a i ciężko jest siedzieć prawidłowo. I to doprowadza do przeciążenia pleców i długofalowo do bólu pleców. Więc to jest jedna z głównych i najczęstszych przyczyn, z którą ja się spotykam jako trener personalny. Druga z najczęstszych przyczyn to zły ruch, złe schylanie się. Podnosimy coś, przenosimy coś, chcemy gdzieś położyć w taki sposób. Tutaj już plecy są przeciążane, plecy są źle obciążane. Jeżeli wykonujemy taki ruch przez 10 lat, tysiące takich ruchów, źle powtarzamy, przeciążamy plecy, to co? Coś się musi z nimi dziać. Więc trzeba się nauczyć prawidłowo ruszać. I zaraz pokażę Ci rozwiązanie tych problemów, co możesz robić w domu, dlatego to nagranie też jest w domu. Ćwiczenia, rzeczy, które robisz codziennie na szybko, tak żeby pozbyć się bólu. I zacznijmy od samego początku, czyli od postawy ciała. Bardzo wiele osób stoi w taki sposób. Ustawimy kamerę, żeby to było widać. Czyli mamy wydęty brzuch, tutaj przeciążamy sobie plecy i pojawia się też ból. Tyłek jest wyciągnięty do tyłu. To oczywiście ja trochę przesadzam z tą pozycją, ale dużo osób tak ma. I teraz, czego należy się nauczyć? Należy nauczyć się odpowiednio ustawić ciało, miednicę, tak żeby aktywować brzuch i pośladki. Tu też od razu wzmocnimy brzuch i pośladki i nie będziemy obciążali pleców. I ja takie ćwiczenie nazwałem wypnij, napnij, czyli robimy coś w stylu wypnij i teraz robimy napnij Czyli napinamy pośladek, napinamy brzuch. I zerknijcie sobie na moją pozycję, jak się zmieniła. Plecy są proste, nie są wygięte i nie są obciążane. Czyli to jest pierwsza rzecz, którą powinieneś się nauczyć. Spróbuj to teraz, czy to potrafisz. Zaraz pokażę Ci ćwiczenia, które pomogą Ci wyczuć brzuch i pośladki. Bo bardzo możliwe jest, że w tym momencie jeszcze nie czujesz pośladka, ponieważ on jest słaby i nieaktywny. I musisz się nauczyć czuć pośladek. Więc spróbuj sobie to. Jeżeli Ci to nie wychodzi, albo Ci wychodzi i chcesz mieć lepszy efekt, to pokażę Ci, jak w prostym ćwiczeniu wzmocnić pośladek. I idziemy na matę. Na początku nawet nie potrzebujesz maty. Do tego kładziesz się. I teraz tak, bardzo ważne. Wciskasz plecy w ziemię, tak żeby nie było tutaj szpary żadnej, nie było tutaj dziury. Czyli wciskasz plecy, napinasz brzuch i wypychasz dynamicznym ruchem do góry. Tu ważne, żeby być prostym. I mamy twardy pośladek. Wracam. Znowu napinam brzuch, wciskam w ziemię i do góry. Cyk. Ustawiam się i do góry. Cyk. Najlepiej sobie dotykać. Zabierz sobie rękę i dotknij, czy pośladek jest twardy, czy brzuch jest twardy. Jak to jest twarde, to jest ok. To ćwiczenie nazywa się mostek biodrowy. Możesz sobie je wykonywać nawet codziennie, przed treningiem, albo jak nie trenujesz, przed pracą. I to zaktywuje Ci pośladek i nauczy Cię też tego ćwiczenia wypnij, napnij, które pokazałem Ci wcześniej. Czyli mamy już zaktywowany pośladek, jeszcze został nam brzuch. Jednym z fajniejszych ćwiczeń na wyczucie brzucha jest na przykład plank. I już Ci pokazuję planka. I w zasadzie taką najprostszą wersję, ponieważ wersji jest wiele. Zerknij na mój pośladek. Teraz bardzo osób źle robi planka, bo robi go w takim stylu. Albo wypina na przykład tak tyłek. Tutaj staramy się znaleźć takie miejsce, żeby znowu napiąć pośladek, napiąć brzuch, jesteśmy prości. I tak, w tej pozycji starasz się znaleźć napięcie na brzuchu, tak żeby brzuch był maksymalnie napięty i w zasadzie po 15-20 sekundach powinieneś czuć drżenie brzucha. I to jest dobra oznaka. Czyli aktywujemy sobie brzuch, aktywujemy pośladek i w zasadzie Te trzy ćwiczenia, które Ci pokazałem, wypnij, napnij, mostek biodrowy i plank wystarczą Ci, żeby wzmacniać odpowiednio ciało. Możesz robić codziennie. Ważne, żeby nie bolało. Czyli jeżeli coś boli w tym ćwiczeniu, to znaczy, że albo źle robisz, albo plecy są tak przeciążone, że jeszcze nie powinieneś ich wykonywać. Wtedy przejdź do kolejnego kroku i zaraz Ci powiem, co zrobić, jeżeli mocno boli. Jest rozluźnienie samych pleców. I tak, najprościej, najszybciej, ale nie najtaniej jest iść do fizjoterapeuty, iść do dobrego masażysty. Ja ze swojej strony zawsze polecam fizjoterapeuty, bo to jest specjalista od właśnie problemów z bólami i on odpowiednio nam wymasuje i dokładnie jeszcze powie, co się dzieje z naszymi plecami. Czyli to jest opcja, jeżeli mamy kasę, a opcja, którą możesz zrobić sam w domu, to po prostu roller. Ja mam kupny taki roller, ale to naprawdę może być jakaś rurka. To musi być coś, na czym możesz jakby nacisk sobie zrobić. Teoretycznie mógłbyś sam sobie tu naciskać ręką po plecach i rozluźniać. I to też by przyniosło efekt, ale zawsze lepiej korzystać ze sprzętu. Czyli mamy taki roller i szukamy sobie tego miejsca, które boli, które jest przeciążone i powolutku sobie rolujemy. I takie coś powinno, jeżeli masz problemy z plecami, plecy są przeciążone, to powinno Ci przynosić ulgę. Że czujesz, że się rolujesz, o, i jest tak przyjemnie. Takie połączenie trochę. Ja właśnie też mam problemy z plecami, dużo siedzę. I jak teraz sobie roluję, to czuję taką ulgę, no i lekki ból, ale to jest taki przyjemny ból. Czyli rolujemy jedną stronę. Jeżeli mam jakiś mocny punkt, który mocniej boli, to się na nim zatrzymujemy i później rolujemy drugą stronę. Z takiego rollera też możesz korzystać w zasadzie codziennie i możesz to dorzucić do swojego zestawu codziennego dbania o plecy. Czyli wzmacniamy, później rozluźniamy plecy i w zasadzie dla większości osób to będzie wystarczające. Może być tak, że nie jesteś w stanie wykonać ćwiczeń, które Ci pokazałem. Albo ból, który się pojawił, jest tak mocny i uniemożliwia Ci dalsze działanie i nawet nie masz chęci, żeby wykonywać jakieś ćwiczenia. W takim przypadku konieczne jest szybkie i doraźne działanie. I na takie działania najlepsza jest maść przeciwbólowa. Bierzesz maść, która zawiera środek przeciwbólowy, przeciwzapalny, smarujesz się w miejscu, które boli i później po jakimś czasie dopiero zabierasz się za ćwiczenia, za wzmacnianie, za rozluźnianie, ale najpierw działasz doraźnie, tak żeby móc fajnie funkcjonować. Ja ostatnio testowałem maść Dip Rilif w żelu, która bardzo fajnie się wchłania, ma też mentol, daje fajne takie uczucie chłodzenia tego miejsca, więc jest bardzo fajną maścią, którą Ci polecam spróbować. I właśnie, szczególnie w przypadku, kiedy mamy jakieś nagłe problemy i to, co Ci pokazałem wcześniej, może nie zadziałać, bo najpierw musimy zadziałać środkiem przeciwzapalnym i przeciwbólowym. Więc to by było na tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. W zasadzie jestem pewien, że Ci pomogłem, ponieważ jeżeli zastosujesz się do tych rzeczy, o których mówiłem, w odpowiedniej kolejności, to musisz mieć gwarancję tego, żeby nie bolało. Bo jeżeli to są poważne problemy, to pomoże Ci lekarz, fizjoterapeuta. Jeżeli to są po prostu przeciążenia, to te ćwiczenia Ci pomogą, pomoże Ci maść. Więc masz stuprocentową gwarancję tego, że nie będzie bólu, ale zrób rzeczy, o których mówiłem, sprawdź, co dokładnie Ci dolega. No i życzę Ci życia bez bólu. Ja sam miałem długi czas problemy z bólem pleców. Do teraz czasem mam, ponieważ większość dnia spędzam przy komputerze, mimo że jestem trenerem. No ale tak to jest. Jeżeli ma się pracę siedzącą, to trzeba ciągle dbać o te plecy i Ty też dbaj o swoje plecy codziennie. Więc to by było na tyle. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.